Cześć.
Jestem Sara.
Szymon, cześć, bardzo mi miło.
E, Czy mógł pan e, zmienić prawa wyborcze również dla dzieci, które mają też prawo głosować na dyrektorów szkoły?
Aha, chcielibyście móc głosować na dyrektorów szkoły.
No.
Sara, jak ty wierzysz w demokrację, to mnie aż rozczula. Wiesz? Bo czasem jak sobie myślę, że ludzie mieliby wybierać urzędników na wszystkie funkcje, nie tylko dyrektorów szkoły, to czasami zastanawiam się, czy to jest dobry pomysł, bo jak patrzę na to, jak ich czasami wybierają polityków, to nie wiem, czy to by wszystko działało. Nie wiem, czy to jest akurat fajny pomysł, żeby wybierać dyrektora szkoły, bo dyrektor szkoły ma, nie ma do zrealizowania programu wyborczego, a pewną zorganizowanie pracy nauczycieli i uczniów. Można by było wybierać szkolnego rzecznika praw ucznia. Można by było wybierać i to byłoby też pewnie potrzebne, nie wiem, może nawet w niektórych przypadkach wesprzeć się tym w przypadku pedagoga szkolnego, ale trudno by mi było chyba wyobrazić sobie, że y, uczniowie wybierają dyrektora szkoły. Wiesz dlaczego? Dlatego, że trochę się boję, jakiego dyrektora by wybrali, ponieważ wiem, że mogliby na przykład, wyobraź sobie teraz taką sytuację. Masz grupę dzieci i jest grupa młodych osób, w której na przykład osiemdziesiąt procent twierdzi, że słodycze są najlepsze na świecie, w zasadzie tam są wszystkie witaminy i nic więcej człowiek nie musi jeść. Zgadnij, jakiego dyrektora szkoły wybiorą e, młodzi ludzie, którzy będą mieli takie poglądy. Dokładnie takiego, od którego w stołówce szkolnej będą tylko i wyłącznie słodkie rzeczy. E, w cukierki, ciastka, wszystkie możliwe żelki, nutelle i tak dalej, i tak dalej. Wyobrażasz sobie, czym to się skończy w szkole? Czasem jest tak, że warto jest mieć kogoś z mianowania, a nie tylko z wyboru, bo ludzie czasami mądrze wybierają, a czasami nie. Tak mi się wydaje, więc ostrożny byłbym z tym postulatem. Ale jak się upierasz, to możemy o tym negocjować, możemy o tym rozmawiać.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
To ja Ci bardzo dziękuję, było mi bardzo miło Cię spotkać. Masz super przepustkę w ogóle prasową.
Dziękuję.
Wow, to jest poważna sprawa, słuchajcie, to jest prawdziwa dziennikarka z prawdziwą legitymacją prasową. Pokazałbym Ci moją poselską, ale zostawiłem w torbie. Wszystkiego dobrego, masz tu moją wizytówkę. Jak już zrobisz ten wywiad, to wyślij mi go mailem.
Dziękuję.